Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Forza Horizon cztery, w której porównamy samochód seryjny i ulepszony. Bohaterem tego odcinka będzie chociażby Ferrari pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć G T O. Edycja trochę słabsza, ponieważ mamy w grze też wersję Evolution, która miażdży wszystko i po odpowiednim ustawieniu możemy nią osiągnąć pięćset dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ta jednak wersja będzie trochę słabsza. Jednak i tak, myślę, że do porównania seryjnego, jako samochód seryjny będzie bardzo dobra. Przeciwnikiem tego Ferrari będzie Datsun. Tak, dobrze słyszeliście, Datsun. Więc pojedynek będzie dość ciekawy, ponieważ mamy taki włoski, sportowy, nowy samochód kontra japoński, stary, można by powiedzieć nawet szrot. Jednak zobaczymy, jak to walka. Tutaj nie da się nic powiedzieć, jaki wyjdzie wynik. Dźwięk silnika w sumie taki dość charakterystyczny dla Ferrari. Jednak zobaczmy, czy prędkości też będą charakterystyczne dla Ferrari. Bardzo fajny mat na dachu. dwieście trzydzieści sześć, czyli jakby nie patrzeć, nie jest to najlepszy seryjny samochód, jaki już do tej pory testowaliśmy, mimo to, że było ich niewiele. Jednak myślę, że dla tego oto Datsuna będzie to godny przeciwnik, o ile można tak powiedzieć. O. O, zanim my przejedziemy tą całą trasę, trochę minie, niestety. O, to nawet nie hamuje. Dobra. Uuu. dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści cztery. Czyli ponownie trzeba ulepszyć samochód, żeby jechał no, dwukrotnie szybciej. Przenieśmy się szybko do garażu. Nie ma co marnować czasu na dojazd. Myślę, że na spokojnie możemy pyknąć to w ten sposób i ulepszyć tego dziada. Dobra. Patrz. Silnika nie zmieniamy, napędu też nie, ale możemy dodać turbinę. Body kit. O kurcze! Jaki intercooler wysunięty w ogóle. Te przednie koła to też tak jakby... Dlaczego? Ale prędkość zwiększa, więc... Spróbujmy, spróbujmy. Może... Redukcja masy oczywiście, spoilerów nie potrzebujemy. Redukcja masy. Oponki. Myślę, że pójdziemy w zwykłe wyścigowe. Poszerzymy je maksymalnie. O, jeszcze nie to. Weźmiemy jakieś lekkie. Te w sumie są najlżejsze, mimo to, że jakieś ładne nie są. Ale strasznie wyglądają te szerokie opony tutaj. Ale to tylko konfiguracja testowa, więc możemy chyba odpuścić. Cyk. Hamulce. Maksymalnie obniżymy. To dodamy dla redukcji masy. Redukcja masy oczywiście największa. Teraz najważniejsze, czyli silnik, który ulepszymy maksymalnie, jak się tylko da. Cyk. Hmm. Bo masę zwiększa. Ale moc też zwiększa, więc... A. Jeszcze mamy dwieście czterdzieści siedem kilowatów. To jest razy jeden cztery. dwieście pięćdziesiąt razy jeden cztery. To wychodzi mniej więcej trzysta pięćdziesiąt koni. Więc ja myślę, że na takiego, na taki mały samochód, myślę, że wartość i tak za duża. Śmiesznie wygląda ta rurka z przodu.
Hmm? Ładnie brzmi teraz w sumie ten silnik. Mimo to, że wciąż to jest seryjna jednostka. W sumie mogliśmy zamontować z przodu wąskie opony, bo tak to robimy dodatkową masę i dodatkową siłę oporów. Siła tarcia dodatkowa, jednak... Uuu, a ta sprężarka to... Mhm. Słyszycie? Mm. I lecimy. Czyżby, czyżby? A! Kurczę. Trzeba pokombinować trochę w biegach, może jakbyśmy je skrócili, to w sumie nic nie daje. A nawet pogarsza sytuację. Czy tak? A może je właśnie trzeba wydłużyć? Bo tutaj póki co to nam nic nie daje. A może jak je wydłużymy? pięć i pół sekundy do setki już. Na trzech biegach. Wciąż pięć i pół sekundy. Może trochę skrócimy? Dobra. Zobaczmy. Uff. Teraz to prawie jak ten Koenigsegg Regera. Długie biegi. Uff. Mm. O! Nie. Mimo wszystko Datsun z seryjnym silnikiem wciąż nie może się równać nowemu Ferrari. I może niektórzy się spodziewali, może niektórzy nie, ale niestety przegrał. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Cześć, cześć!